Czyli chyba rodzę dzisiaj. I jeżeli do was nie wrócę, to chyba już coś poszło nie tak. Więc bardzo was proszę, nie wysyłajcie już filmików. Cześć wszystkim! W końcu nagrywamy nowy vlog z windy. Jak mówiłam w poprzednim filmie, jeżeli nie urodzę, to muszę iść na badanie i zrobić morfologię. Dziewczyny będą siedzieć w aucie z tatą. Ja pójdę sama. Ej, to nasze pierwsze wyjście od prawie miesiąca, no nie? A jeszcze w ogóle w piżamie, <laughs> zobaczcie. Moja w sumie też, czym było w tym poszła. Zobaczcie, jaka stylówka u Aiszy. <laughs> Wszystko do siebie pasuje, no nie? Jeszcze nie uczesana. Już jestem po badaniach. Zobaczcie, jakie słoneczko. W ogóle miesiąc w izolacji to jest naprawdę masakra. Już jesteśmy i jedziemy jeść śniadanie, Aisza. Brawo, od samego rana. O, tak fajnie na dworze.
A jak fajnie.
Ty fajnie na dworze, Maja? Co ty masz w ogóle w torbie tej? W torebce swojej?
Tam są
Słodycze.
kasa jest.
Będziesz jeść kaszę ze słodyczami. No.
No, malutki.
Tak? <laughs> Słuchajcie, jest teraz godzina 20:45 i ja film z życzeniami dla Paulinki opublikowałam 9 godzin temu.
A my jemy.
Maja. Dostałam od was ponad 200 wiadomości z filmikami i życzeniami dla Paulinki. Ja po prostu nigdy nie mogłam się spodziewać, że dostaniemy tyle wiadomości. I ja już od ponad 2 godzin próbuję zmontować ten filmik i widzę, że po prostu tych wiadomości jest zbyt dużo. I teraz mówię dla was stop, bo ja mówiłam, że możecie wysyłać do soboty wieczora.
Tak.
Proszę, już nic nie wysyłajcie, bo ja po prostu nie dam rady.
Tak.
Naprawdę jestem w szoku, jesteście niesamowici, ale ja nie wyrobię się, naprawdę ten filmik, ja nie wiem, ile będzie trwał godzin.
A my jemy.
Więc bardzo, bardzo wam wszystkim dziękujemy. Maja je truskawki, Aisza, no jak widzicie, Aisza jak zawsze z tabletem, tak Aisza? Hmm?
Mhm.
Ja chciałam jeszcze wcześniej dograć tego vloga, chciałam nawet śniadanie dla was nagrać, chciałam nagrać nasz ogródek, bo mąż wczoraj kupił takie leżaki, jedno krzesełko i tak wyszło, że po prostu straciliśmy dzień. To znaczy straciliśmy, nie tyle, że straciliśmy, tylko że musiałam na Aiszy kanał jeszcze jeden filmik z Barbie dograć. I zdążyłam, bo już myślałam, że to nagramy po urodzeniu maluszka, ale jednak nie nagraliśmy, więc pół dnia nam na to zeszło, na te nagranie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz będę próbować właśnie montować filmik na niedzielę i jutro też nagrywamy.
Znaczy, wy zobaczycie ten filmik w sobotę, czyli jutro, a u nas teraz jest <laughs> piątek. Żeby po prostu nie było takiej mieszanki. Ale jestem w szoku, naprawdę.
Co jest w soku?
Tak, jestem w szoku, Maja. Ja myślałam, że...
A ja też mam w soku.
Wiecie, ja myślałam, że może przyjść, nie wiem, 30, no maksymalnie 50 wiadomości.
A czemu?
Ale jak zobaczyłam, jak po 10 minutach od opublikowania filmu już zaczęły przychodzić te wiadomości z filmikami, to ja byłam naprawdę w takim super szoku.
A czemu? A czemu? A czemu? A czemu?
Maja jak zawsze nieogarnięta. <laughs> Maja!
Ej.
Słuchajcie, jest godzina... Matko. Jest godzina 9:32. Data. Sobota, 11 kwietnia. I obudziłam się o 4 rano i poczułam, że coś jest nie tak. Gdzieś o 5 poczułam, że zaczynają się jakieś lekkie skurcze. Zaczęłam liczyć te skurcze i mi wyszło, że są co 10 minut. Czyli chyba rodzę dzisiaj. O, i ja po prostu od tej 4 rano już zaczęłam te wszystkie wasze wcześniejsze maile, czyli do tego filmiku z życzeniami dla Paulinki, to zaczęłam na szybko ogarniać. Naprawdę proszę was teraz, tak jak prosiłam wcześniej, żebyście wysyłali te wiadomości, to proszę teraz, żebyście już nie wysyłali tych filmów, bo ja nie ogarnę i ten filmik nie pojawi się jutro, a jeżeli ja dzisiaj urodzę, to ja nie wiem, co będzie. Jestem po prostu w takim lekkim szoku, aż mi chyba ręce się spociły. O, Boże, ja nie jestem gotowa. Muszę umyć łazienkę. Właśnie, umyję łazienkę i może jakoś poukładam w głowie wszystko. Już powiedziałam dla męża, on zaczął się stresować, a ogólnie jeszcze wszyscy śpią, dziewczyny jeszcze śpią. Mąż już zaczyna pytać od razu, dzwonić do położnej, dzwonić do położnej. Ja nie chcę się póki co nigdzie śpieszyć, bo ja po prostu jeszcze do końca nie wierzę, że zaczynam chyba rodzić. Nie wiem, co robić. Więc nie wiem, może jeszcze pójdę, pomontuję trochę. Nawet z Aiszą nie zdążyłyśmy nagrać jakby tego początku dla Paulinki. Chciałam wczoraj to zrobić i widzicie, nie zrobiłam. Wszystkie rzeczy trzeba robić na czas. Słuchajcie, to jest moja jedyna ciąża, w której nawet listy nie zrobiłam. To znaczy coś tam spakowałam jakby do torby do szpitala, ale nie mam listy. Z Aiszą miałam listę, z Mają miałam listę, a teraz w ogóle nie jestem ogarnięta dla czegoś.
Więc słuchajcie, ja idę chyba umyć <laughs> łazienkę. Jeżeli będę się stresować, to pójdę montować film. I jeżeli do was nie wrócę, to chyba już coś poszło nie tak. To znaczy coś poszło tak. I wtedy kolejny filmik będzie chyba, nie wiem, już z maluszkiem. Ja sama nawet w to nie wierzę. Uff, taki dreszczyk. Dobra, idę, idę. Trzymajcie za mnie kciuki. Pa! Słuchajcie, wróciłam do was. Wydrukowałam sobie na szybko taką listę, co należy zabrać do szpitala. Więc teraz sobie przeczytam i zobaczę, co mam robić. Słuchajcie, sprawdziłam też maila właśnie. I nadal przychodzą filmiki. Proszę, nie wysyłajcie. Nie wysyłajcie więcej tych filmików, bo po prostu nie chcę, żeby później komuś było przykro, że jego filmiku nie umieściliśmy na odcinku. I wiem, że po prostu będzie komuś przykro. Więc proszę, już. Na pewno jeszcze jakieś akcje inne będą, więc jeszcze zdążycie coś wysłać. A teraz naprawdę przyszło za dużo filmików i ja tego nie ogarnę. Nie wiem, czy w ogóle ogarnę. Nawet jak ja nawet teraz torby do szpitala nie mogę ogarnąć. Więc bardzo was proszę, nie wysyłajcie już filmików. Usiadłam na krzesełku, zaraz zobaczymy, co muszę zabrać jakby ze sobą, jeżeli będę rodzić w szpitalu. Albo i nie. Dowiecie się później. Znaczy ja też jeszcze do końca nie wiem, więc o niczym nie będę mówić. Czyli tak, tutaj różne badania, to wszystko mam. Właśnie tutaj. Koszule. Ja nie lubię koszul nocnych. Ręcznik, klapki, pantofle. Pantofle pod prysznic. Podkłady, coś tam, coś tam. Okej, to mamy. To mamy. To znaczy muszę po prostu to spakować, ale już to wszystko mamy. Dobra, ja już idę. Nie wiem, czy do was jeszcze wrócę.